Znowu ten kujon. Uwielbiam szkołę. Jestem... Auć!
Co u licha?
To ona! Ja?
Mogłem się domyślić po twoich ocenach.
Nie! Wiesz, co to karma? Ty! Hurra! Szkoła! Z drogi! Ups, zahaczyłam się! Hej, słyszysz mnie? No weź! Zwolnij na moment! Co ty tam robisz? Auć! Bolało! Ale z ciebie frajerka! Nigdy za wiele musztardy. Czas na lunch. Cześć, siadaj ze mną. Okej. Co to? Nie zdążyłaś do łazienki? Fuj! Nie mogę tak chodzić cały dzień. Rozbierasz się? Nie mam wyboru. Na razie.
Co to ma być? Ach, ktoś musi to posprzątać. A, to musztarda.
Nic o tym nie wiem.
Co to jest? Jedynka? Wstyd! Przeczytaj to wszystko.
Okej.
Nie żartuję. A, burger i musztarda. Nie zmarnuje się.
I ostatnia nóżka. Będzie miała niespodziankę. Nikt się nie patrzy? Świetnie. <laughs> Ledwo wytrzymałam. Muszę do łazienki. Śmiało. Pająk! Uuu! Nie nagrywaj tego! Zaraz to wrzucę. Zrewanżuję się. Już wiem. I wybiegła z krzykiem. A potem jej odpłaciła. Wkładamy z powrotem. Okej, narka. Ale mi się pić chce. Co? O! Masz za swoje. Jestem cała w coli. Doigrałaś się. Ups. Aaaa! Wracaj! Zostaw mnie! Ale z ciebie tchórz? Auć!
Gratulacje za dyplom z wyróżnieniem. Jako frajerka.
Co? Raz frajerka, zawsze frajerka.
A ty z czego się śmiejesz? Powtarzasz rok.
Tylko nie to!
Obie macie dużo do nauki. Rozumiecie?
Co to było? To nasza przyszłość. Oj! Pomóż mi! Z tobą będzie sporo roboty. No to zaczynamy. Najpierw zdejmij okulary. Popularne dziewczyny noszą szkła kontaktowe. O, widzę wyraźnie! Wow, to jak magia! Co masz na gębie? To trądzik. Musisz się go pozbyć. Nie, nie, nie! Twarde te pryszcze. Ale ja jestem uparta. Uff. Już lepiej, ale te włoski. Pomocy! Spoko. Wystarczy penseta. Ale histeryzujesz? Nawet nie zaczęłam depilacji woskiem. I co? Nie było tak źle. Cierpliwości jeszcze nie koniec. Auć! O nie! Nie ma mowy! Pewnie, że tak. Och. Wow, dzięki! Dobra, jedziemy dalej. Z takimi włosami można coś zrobić. Na przykład ładne loki? Nie chcę! Nie podoba się? Trudno. Tak jeszcze gorzej. Oj tam, nie marudź. Nie skończyłam. Teraz o wiele lepiej. To co, makijaż? Przestań! Dziewczyny się malują, nie? Pozwól, że ja to zrobię. Przypudrować nosek. A wsiu! Wow! Śmiesznie wyglądasz. Co? Kichnęłaś na mnie. Muszę się wytrzeć. O, jaka śliczna bluzeczka. Mogę ją pożyczyć? Jasne. Nigdy takiej nie nosiłam. Ach, nie tak. Lepiej, nie sądzisz? Wow, prawie doskonale. Prawie robi różnicę. Pożyczę ci spódnicę. Dzięki. Hej, nie patrz. Okej. Jestem gotowa. Wow, wyglądasz świetnie. Przybij piątkę. Chyba coś przeoczyłyśmy. Wiesz, co robić. Niech będzie. Jestem piękna. Pokocham mój nowy wygląd. Ten gościu? Jesteś pewna? No co, to mój chłopak. O, mam fajny pomysł. Klejnociki są zawsze w modzie. Ten styl potrzebuje blasku. Widzisz? Jesteś genialna. Weź też bransoletki. Wtedy będzie mój. Cała się błyszczę. Zobacz. Tak, tak, cudowne.
X minus 2 równa się 1. Rozumiesz? Nie. Jak to nie? Wracamy do podstaw. Staram się, ale to dla mnie za trudne. A więc x wynosi? Przerabialiśmy to. Prawie rozwiązałaś. Ech, nie potrafię. Potrafisz. Wierzę w ciebie. Pocę się jak mysz. Hej, zrobiłam! Hurra! Udało mi się! Ale ona jest głupia. Nie mogę w to uwierzyć. Ciężka praca była tego warta. No pewnie.
O, cześć!
Cześć! Cześć! Huh? Wciąż jesteście razem? Papa! Gdzie ona idzie?
Wow, to dla mnie?
Szkolna sesja zdjęciowa, zdjęcia!
Tutaj!
Gdzie jest aparat?
Dziękuję. Następny! Następny!
To takie idiotyczne.
Okej.
Impreza u Sali, idziemy.
Następne!
Hej!
No i wtedy on... A? Wow! Ona jest super! Wow!
Ja też tak potrafię! Wow!
O, co z nią? Chodźmy.
Mam własną szafkę! To damy tutaj, a to położymy tu. O, idealnie! Ha? Wygląda idealnie! Ha? Ha, hu, ha. Ha?
Hej!
Czego chcesz?
To moja szafka.
Co?
A? Co to?
Gdzie zamierzasz pójść?
Co to?
Jestem spóźniona! Ha? Gdzie są wszyscy? Ha? O, gdzie mój zeszyt? O, gdzie go posiałam? Och, o nie!
Hej!
O, hej! Kocham cię!
O nie! Och, no weź!
Na miejsca! Usiądźcie!
Tak! To jest bardzo istotne. To wszystko na dziś.
Och, co ja teraz zrobię?
Proszę, weź moje.
Wow, dziękuję! Nic z tego nie rozumiem.
A, spróbuj tego.
O. Ha, och, niesamowite! O, dziękuję!
<laughs> Mogę jednego?
Okej.
Mogę jednego?
Proszę. Fuj, jestem taka głodna. Proszę pana.
Kto zna odpowiedź? O, Lexi.
Nie. Gdzie moja ławka? O?
Ta jest świetna? Ta jest świetna.
Och, to moje miejsce.
A, to już na pewno mam.
O, co ty robisz?
Uczniowie, proszę usiąść.
W końcu. Serio, muszę coś zjeść.
Możesz być cicho?
Tak, sama nie wiem. Cii.
Oby nikt mnie nie usłyszał.
O? Jedzenie?
Ups. <laughs> Hej, chcecie się dosiąść?
Ona na to, że nie ma opcji. A ja nawet wcześniej o tym nie wspomniałem. O, stary.
O,
La la la, la la la.
Też potrafię tańczyć.
A, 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 a. A, o.
Wow.
A, a.
Haha, pomóc ci?
O, dziękuję. <laughs> A? A? A, a. Jestem nowa.
Co? Chcesz się napić?
A, o, a, mm. Jestem nowa.
Okej.
A, a. A, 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 a. Spóźniłam się do szkoły. A? A, ciuchy, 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 ciuchy. A, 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 ujdzie. A? Mm, a, a, a. Mamo!
Tak, kochanie. O, zaradzimy temu.
Pomocy!
Spokojnie, wiem, co robić.
A, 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 ble. Jest tylko gorzej.
Skupmy się na włosach. A?
Muszę lecieć.
Co tam? <laughs>
<laughs> Hejka.
O.
O, fuj.
Jej! <laughs> Nie! Co za kretyn.
Hmm?
Monika, test!
Ty, E, S, Ty.
Okej, oddaj mi to.
Skończyłam.
<laughs> O tak.
<laughs> A? Ha? Pała? O. A, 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 a.
Wow, niemożliwe! Wygląda jak jedna z nas. Nie. Cześć.
A, a. A, a. Gdzie ja jestem?
Nie.
Witaj w klubie nerdów.
Tak.
Dlaczego tu tak ciemno?
Co ty robisz?
Wow, spoko miejsce! Ha? Co to jest? A? To telefon? Brak sygnału.
Nie, nie.
Co? Dobra.
Hej, chcesz przekąskę?
O, dziękuję. O! <laughs> O, trzymaj. <laughs>
Dzięki.
Chodź. <laughs> A? <laughs>
O nie!
O, proszę bardzo. A?
O, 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 o. A. Aha. Jesteś uczennicą roku, Lexi.
Au!
Ups, przepraszam.
Ach, ale on jest przystojny.
Jestem Rick.
Hej! Ach, gdzie ja jestem? Ej, hej!
A? Co?
Gdzie jest klasa 5E?
Lepiej skorzystaj z tego.
Wow, ach, wow, to jest trudniejsze niż matma. Będę spóźniona w pierwszy dzień. Mam nadzieję, że nauczycielka nie zauważy. Co?
Hej!
Hej.
Czy to jest ostatnia klasa?
Cisza! Ty, zapraszam do tablicy.
Okej.
Proszę bardzo. Uuu, bardzo dobrze. Jak się nazywasz?
Ja nie jestem z tej klasy. Uff, spokojnie, Ashley. To tylko pierwszy dzień.
To chyba twoje.
Dziękuję.
Bardzo proszę. Jestem Clark.
Miło mi. Jestem Ashley.
Pokażę ci tu różne grupki. To miłośnicy slajmu. To wielbiciele popyt.
Och.
A teraz chodź ze mną.
Och.
To są sportowcy. Yo, tak jest, bracie. A to kujony. Idziemy.
A oto królowa szkoły, Roxy. Samo zło.
Okej.
<laughs> Hej.
Hej!
Hej.
Co tam?
Hej, Roxy.
Jak, dzieciaki? Kto chce odpowiedzieć?
Ja! Ja!
Ktoś chętny?
Ja chcę! Ja!
Może jednak?
Hej! Ja chcę! Hej! Ona mnie nienawidzi!
Pierwszy dzień, a ja już mam dość.
Muszę do toalety!
Jeremy, chcesz iść do łazienki?
Okej.
Natychmiast do tablicy!
Może Ashley mi pomoże? Aha.
Ups. O nie! Proszę, nie ruszaj się.
Ty! Nadałaś mi stylu.
Casting na przyjaciółkę Roxy? Co się dzieje?
O? Hej! Następna.
Hej!
Następna.
Twoja kolej! Twoja kolej! O!
Która godzina?
14.
Okej, przechodzisz.
<laughs> Yeah!
Nie zapomnij o tym!
<laughs> Dziękuję.
Yeah! <laughs> O, hej!
Hej!
Mua. Patrz na moje mięśnie.
O, super! A ja lubię...
Czekaj, czekaj. Zrób mi zdjęcie.
Okej.
Mua. Mua.
Och.
Już wystarczy. Wow, ale jestem przystojny. O, a.
Och.
<laughs>
Czemu oni tutaj są?
Załatwię to.
Ja albo oni.
Dobra, chwileczkę. Hej, muszę wam coś powiedzieć.
Że co?
Jesteście moimi prawdziwymi przyjaciółmi. O, chwila! To moja impreza! Wy stąd spadajcie!